I teraz o co chodzi z tym całym przyciąganiem? E, otóż my w momencie, kiedy nie mamy tego dobrego połączenia z naszym poziomem duchowym, to możemy czuć, że coś lub ktoś inny zarządza naszym życiem, tak? To jest to, o czym mówiłam w objawach braku połączenia z duszą. Masz wrażenie, że coś ci się przydarza, patrzysz czasem na siebie jak na postać z gry Sims, czy też patrzysz właśnie jak na siebie jak na tego aktora na scenie, który coś robi, ale tak nie za bardzo wie co i po co. A tutaj chodzi o to, że jeśli faktycznie zrozumiemy, co mamy na poziomie duchowym, co tam operuje, niektórzy nazywają to podświadomością, tak? Czyli coś, czego ty nie jesteś świadomy, świadoma, a co cały czas przejawiasz w swoim życiu. I to właśnie potem nazywasz przyciąganiem. A tak naprawdę pod wpływem tego, co tam masz na tym poziomie duchowym, na przykład idziesz z wielu wcieleń z bardzo niskim poczuciem wartości. I tak naprawdę ty na tej bazie zupełnie nieświadomie podejmujesz rozliczne decyzje, czyli wchodzisz w określone związki, podejmujesz na przykład określoną pracę, albo nie podejmujesz, albo nie wchodzisz w związki, tak? To już będzie u, u różnych osób różnie. I wtedy na przykład pod wpływem niskiego poczucia wartości będziesz mieć przekonanie, że musisz na wszystko zasługiwać, czyli będziesz się zajeżdżać w pracy, w relacjach, yy, będziesz zdobywać na przykład yy, kolejne szczeble edukacji, tak? Bo będziesz sobie kompensować ten, ten brak poczucia wartości, tak? Yy, I potem yy, będziesz mówić, znowu przyciągnęłam, przyciągnąłem kogoś, kto mnie wykorzystał. A tak naprawdę to ty cały czas nieświadomie wchodzisz w te dynamiki. I dopóki tego nie zrozumiesz, że to ty sam, sama to powodujesz i że y, ten twój poziom energetyczny odgrywa się jeden do jednego w twoim życiu, to będziesz na przykład właśnie mówić, że przyciągnąłeś czy przyciągnęłaś. Więc pierwsza sprawa, zrozumieć to, co mamy na tym poziomie duchowym, energetycznym. Druga sprawa, puszczać to, pracować nad tym, tak? Zrozumieć, że ty nie musisz na nic zasługiwać. Pochodzisz ze źródła, jesteś dzieckiem Boga i tak dalej. A potem podejmować inne decyzje w życiu, wybierać inaczej. I dlatego właśnie nie znoszę słowa przyciągania, przyciąganie, bo my nie przyciągamy, my wybieramy, tylko o tym nie wiemy.